Bezpieczeństwo hamuje pracę. Już czuję po sobie, że już zaczynam pierdzielić dużo rzeczy, czyli... Patrzcie, ja wcześniej nie zwróciłem na to uwagi. Zobaczcie, gdzie tu jest laser, a gdzie jest laser tutaj. Siemanko, ja dzisiaj tak w czapeczce. Lecimy z kolejnym dzionkiem z płytkami. Ja sobie po międzyczasie, znaczy po międzyczasie, w, po prostu jak miałem taki dzionek wolny, to poprzyklejałem sobie te płytki całe z jednej i z drugiej strony. I czas na docinki. Tutaj przy wannie, tam za wanną, tak dookoła. I po prostu chcę zrobić tą strefę taką tą wannową już na gotowo i w przyszłym tygodniu tam ogarnąć i, i, i po prostu zamontować ten odpływ wreszcie do, do prysznicu, żeby móc lecieć dalej z pracami. I na suficie tutaj trzeba jeszcze zrobić otwór pod wentylator, który i potem przez, przez dach po prostu będzie wychodziła rura z wentylatora. Także no pracy co niemiara. Ja mam już odnośnie miary to mam spisane wszystko, co muszę sobie tutaj podocinać. Tych ciemnych płytek na razie. Nie wiem, jak wam się podoba taka kombinacja, takie połączenie. No, mnie to na razie bardzo siedzi. Jeszcze do tego dojdą czarne elementy, wanna, ładne oświetlenie. Tak może z dalsza wam to pokażę, jak to się na ten moment prezentuje. Także wydaje mi się, że będzie spoko. Taka właśnie wanna, tam będzie od brzegu do brzegu. No nic, dobra, lecimy... Co? Lecimy docinać. Dobra, jesteśmy już w garażu i mam to też policzone tak, żeby zrobić jak najmniej odpadów. Główka pracuje, nie? Yy, czyli teraz w sumie ten kawałeczek yy, na brzegu, który jest mi potrzebny, yy, dotnę sobie z płytki, która będzie użyta w kabinie prysznicowej, bo akurat ten pasek wtedy, mm, no, mogę po prostu go yy, uciąć i go dać yy, po prostu w tym brzegu, potem sobie go tylko na, uciąć, yy, tak wiecie, jak... Dobra, zresztą zaraz wam pokażę. Tu sobie to będziemy stoli, stoli na, sto, stoli na cioliku. Cioli na stoliku. Damy sobie na to jeszcze płytę. Maszyna. Nie wiem, czy w sumie dzisiaj będę coś kleił, yy, bo akurat chcę po prostu sobie przygotować materiał, a czy coś uda mi się pokleić, no to zobaczymy. Ja takiego małego fragmentu to będę miał ciężko uciąć. Dobra. O nie, jakaś brzydka płytka. Z drugiej strony muszę ją obrócić. Patrzcie, jaki tu jest defekcik. Dobrze, że go zauważyłem. Widzicie? To, to na, znaczy to wygląda, jakby było delikatnie uszczerbione, no. To po prostu pójdzie w róg. Ten brzeg jest ładniutki. To z tego brzegu po prostu dotniemy sobie ten fragment. Chciałbym od razu to do, dociąć na odpowiednią wysokość, a potem właśnie tylko tą sobie tak śmignąć na docinkę już jak będzie potrzeba.
Zobaczymy, czy mi się uda tak fajnie dociąć. I dwa takie paseczki właśnie muszę sobie uciąć. I ja je utnę nie z całej płytki, tylko właśnie z dwóch osobnych. To już będę miał praktycznie do prysznica przygotowaną płytkę. I jeszcze trzeba coś z tej strony podłożyć. Chyba w miarę będzie ok. Żeby była wysokość podobna. Dobra, za- zapomniałem mikroportu założyć. No ale już trudno. Kreski mam pozaznaczane. E, teraz tylko jeszcze muszę sprawdzić, czy mi dobrze kółeczko jedzie po, e, po zielonej linii. Ani trochę. No nic, tniemy, no. Nie jedzie dobrze, trzeba delikatnie, ale tak. O, a za dużo. O, tu mam już pięknie, idzie mi. No i dobra, i tak jest ile elegancko. Coś ostatnio, znaczy wtedy te moje wcześniejsze docinki to mi ciężko szły, łamanie. Samemu. O, udało się. Pięknie. Ladniutko, proszę Państwa, ladniutko. No i to jest fragment, który idzie do roga, do, do ściany. Teraz tylko jeszcze tutaj trzeba go z długości uciąć. A to mamy pierwszą płytkę przygotowaną do prysznica. E, trzydzieści pięć i pół potrzebuję z tej płytki. Obydwa, ona jest dookoła e, fabryczna. E, ja potrzebuję mieć ten rant. E, nie wiem, czy to będzie widać. Pokazuję, widać co pokazuję. E, ten rant potrzebuję mieć fabryczny, żeby mieć tu kreskę fabryczną i tu. Także stąd sobie docinam trzydzieści, a ile tam było? trzydzieści pięć i pół sobie docinam. Ciach. W ogóle ten, ta ekierka, bardzo fajna sprawa, na Temu sobie zakupiłem. Chyba za dwanaście złotych. Ale naprawdę jest bardzo, bardzo przydatna. Brzeg nie dociął. I... Ach, dobra. Pierwsza płytka docięta. No i patrzcie, i taki, i to jest mój odpad. Po prostu minimalizujemy odpady. Dobra, wiecie co? W sumie to docinanie będzie wyglądało tak samo. Wszystko. Eee, widzimy się po prostu, jak już wszystko podocinam.
Warunki polowe, pamiętajcie, ochrona przede wszystkim. Mimo że bezpieczeństwo hamuje pracę, to w tym przypadku trzeba, bo ja nie chciałem dostać takim kawałkiem gresu w oczy. Mimo że mam swoje okulary pod spodem, to na nie po prostu jeszcze zakładam i tak takie plastikowe ochronne. No i co? Lecimy. Jakość będzie pewnie tragiczna, bo jest już jest godzina siedemnasta, a jest ciemno jak w życiu, a, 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 a nie chcę tego ciąć w środku, bo będzie pełno kurzu. Także jazda. To jest tarcza, którą przyniósł mi tata. No teraz będą migotki, no bo tam mi ten halogen e, świeci. E, tata mi przyniósł taką tarczę do cięcia na, na sucho, a ja wcześniej tutaj też, jak kupiłem sobie tarczę diamentową, no to ona jest do cięcia na, e, na mokro, także zobaczcie tą różnicę. No i ta jest dużo, dużo cieńsza. I patrzcie, tu ten ostatni fragment. E, kurde, nawet nie widać. Dobra, pokażę wam to po prostu w środku, bo robi się już coraz zimniej, także uciekamy do środka. Uh. Jesteśmy już w środku. Trochę mi okulary przykurzyło, ale niech już tak zostanie. Będę sobie dalej w czapeczce siedział. E, I o co wam, o co mi chodziło z tym docięcia, docinaniem płytek? E, tutaj e, jest ten e, tutaj jest ten rancik docinany tą moją tarczą. No to bardzo mi to tutaj tu strzępiło, tak? I to tak, no, bardzo brzydko. A potem tata mi dał swoją tarczę i pójdę z wami do większego światła. I zobaczcie, jak ładnie tutaj ten, ten fragment jest docięty i niewystrzępiony. Także ja sobie też tarczę z tej firmy, które on ma, zamówię, a lecę namieszać klej. I w sumie tylko dzisiejszego dnia przykleję tylko te trzy elementy. No bo tak, a co? Dzisiaj tylko tyle. Już wcześniej się trochę dość narobiłem. A mamy godzinę, którą? siedemnastą czterdzieści dziewięć. I mamy pierwszego faila. Musiałem, tu już sobie nałożyłem klej. No i muszę teraz całą tą płytkę zdjąć. Znaczy płytkę, tą deskę musiałem zdjąć, bo zbyt, do, zbyt idealnie dociąłem płytki.
Na wymiar, nie uwzg- nie, ale nie uwzględniłem właśnie fugi. No i muszę obniżyć sobie tą deskę, bo nie chcę ścinać po prostu, z, no grubość tarczy bym musiał po prostu ściąć każdą płytkę, a, a nie chcę tego robić, także wolę po prostu obniżyć, obniżę sobie po prostu teraz laser troszeczkę yy, i, i tą deskę przykręcę jeszcze raz. Może bym sobie do prądu to podłączył, bo bez prądu to bym nie zajechał daleko. No ale już czuję po sobie, że już zaczynam pierdzielić dużo rzeczy, czyli tu mi coś z ręki wyleci, tu coś, także już po prostu jest pora na mnie, w sensie takim, że na dzisiaj by już przydałby się koniec. O, nawet wywierciłem w tej samej dziurze. O, wywiertałem w tej samej dziurze, co, co wcześniej, w sensie no, w desce. I trafiłem akurat w ten sam otwór, tylko po prostu pół milimetra, pięć, pięć milimetrów niżej. A zawsze akurat jak coś spierdzielę albo coś się stanie, kamerę mam wyłączoną. No i potem na przykład jak są jakieś śmieszne momenty, albo coś, taki moment, gdzie mi coś nie wyjdzie, no to akurat jest nienagrany, to bez sensu. Jasne. No widzicie już, ja nawet już kołka nie umiem do ściany, yy, do ściany wsadzić. Wracamy do klejenia, tu mamy ten fragmencik. Z tego sobie zdjąłem wcześniej klej, bo myślałem, że pójdę go docinać, no ale potem uznałem, że właśnie tylko wezmę i e, obniżę po prostu to. Te klipsiki pasują. No i teraz przynajmniej mam tutaj szczelinę i tu będę mógł sobie po prostu klinami to zablokować. Ale jeszcze co? To najpierw tutaj odchylę sobie tą płytkę delikatnie i umyję ją od góry. Te płytki, które kładłem teraz na bokach, czyli e, tutaj na tej ścianie, te jasne, potem Wam to pokażę, jaka jest różnica. Kiedy się starałem, żeby wszędzie na łączeniach było czyściutko, a tutaj w niektórych miejscach, no zresztą zaraz Wam to zademonstruję, o co mi chodzi. I ja sobie to spróbuję tym złączyć do kupy. Eee, ale nie wiem, czy to mi tak pójdzie. No. Raczej ciężko.
Dobra. Coś mi tu przytrzymało. Nie, tamten nie trzymie. Ten jeden tutaj spoko, nawet to w miarę trzymie. Mhm. Dobra, no płaszczyzny są, niby wszystko jest. Trzeba by ją dołem wycisnąć. Ale mi się wydaje, że ja mam trochę za mało kleju pod spodem. A teraz mi się to ładnie zlicowało. Jeszcze ta strona. No i tak zostaje, dobra. Tylko teraz tak. Jest jeszcze sprawa, bo końcówka z tego ma dwa milimetry grubości. Fuga powinna mieć półtora. Jeżeli to mi wejdzie, no, czyli to jest po prostu niedociśnięte do samego końca. No, a o co mi chodziło z tymi czystymi fugami? Popatrzcie tutaj. To jest nieczyszczone, tylko powybijane są te klipsy. Jak tutaj pięknie, ładnie wygląda. A teraz jak nie dbałem za bardzo o to, żeby było tak czysto na kancie i w ogóle, no to tu mi na przykład, o, pozastygały razem z klejem e, te, te bramki do poziomowania i teraz wszystko tylko nożyk i szkrobać, także patrzcie, ja wcześniej nie zwróciłem na to uwagi, zobaczcie, gdzie tu jest laser, a gdzie jest laser tutaj. O, jak wkręcałem tą śrubę, to nie zwróciłem uwagi na poziomicę. Także to jest po prostu nie ja dzisiaj, tylko te dwie płytki jeszcze i, i już po prostu no koniec. Widzicie, bo potem się nie myśli. Jak już człowiek popełnia błędy takie, to po prostu lepiej skończyć, żeby nie popełniać ich więcej. I tak samo mamy na treningach. Jak już zaczynamy pierniczyć jakieś e, coś na jakiejś przeszkodzie, coś na mnie wychodzi, ćwiczymy coś, jakiegoś skilla na jakichś przeszkodach. Jak już przestaje nam wychodzić, to po prostu kończymy, żeby potem tego, tego błędu sobie nie wpajać w pamięć mięśniową i po prostu, żeby sobie też krzywdy żadnej nie zrobić. Także ja jeszcze tylko te dwie płytki przykleję i pff, koniec na dzisiaj.